Za wami mecz z Atomówkami. Jak podsumujesz to spotkanie, które tak pewnie wygrywacie?
Czy pewnie? No, myślę, że było nas stać na wyższy wynik. Dużo oddawałyśmy strzałów, niestety niecelnych, ale i tak satysfakcjonuje nas ten wynik końcowy.
A czy ta pierwsza tercja trochę was zaskoczyła, że rywalki były w stanie nawiązać z wami taką walkę i zremisować tę pierwszą tercję?
Myślę, że zaskoczyło nas to, ale bardziej zaskoczyło nas nasza postawa, bo nie wpadały nam te krążki do bramki, to trzeba przyznać. No i po prostu musieliśmy wypracować sobie więcej takich stuprocentowych sytuacji.
Chciałem cię jeszcze zapytać o to, jak w ogóle podsumujesz te mecze dotychczasowe z Atomówkami w tym sezonie. Czy to był najtrudniejszy mecz w tym sezonie, czy może były po prostu trudniejsze do tej pory?
Myślę, że najtrudniejszy był ostatni w Tychach. No tam było ciężko nam z wynikiem. Też nie do końca poszło to wszystko po naszej myśli.
A jak ocenisz, jak tak skomentujesz te zmiany, które teraz zaszły w lidze, że te najsłabsze teoretycznie drużyny tworzą tą jakby takie zaplecze dla tej pierwszej Tauron Ligi Hokeja Kobiet?
Podoba mi się to rozwiązanie. Ja jako rocznik 2007 mogę też grać w tej drugiej lidze. Myślę, że jest to fajna opcja, żeby się ogrywać, też młodszym dziewczynom dać jakby taką możliwość. I są na pewno te mecze bardziej wyrównane.
Ja myślę, że ta czołowa trójka, czyli wy, Polonia i Stoczniowiec, tak trochę, nie wiem, te różnice między wami a resztą drużyn są jeszcze większe niż w poprzednich latach?
Nie wydaje mi się. Zawsze były te różnice od tam kilku sezonów. No, tak to już jest. Mimo to uważam, że Atomówki też dobrze wyglądają, Oświęcim także i są to też wymagające mecze.
To zadam jeszcze dwa pytania o te teoretycznie najmocniejsze rywalki w drodze po medal, po mistrzostwo. Czyli najpierw o drużynę z Gdańska. Myślisz, że w tym sezonie Gdańsk stał się silniejszą drużyną niż w poprzednich latach?
Myślę, że zobaczymy w fazie finałowej, tam w półfinałach, bo możliwe, że znowu na nie trafimy. No i wtedy będziemy oceniać. Na ten moment wyniki pokazywały, że były to dosyć wyrównane mecze.
No to jeszcze pytanie o Polonię Bytom. Za niedługo kolejne mecze z tą drużyną, tym razem tutaj na lodowisku. Pewnie czekacie już na te mecze, żeby pokazać, że to, co stało się w Bytomiu, to był taki trochę też wypadek przy pracy.
Tak, no czekamy na te mecze, są one na pewno najbardziej wymagające. No i mam nadzieję, że się przygotujemy jak najbardziej, będziemy potrafić i jak najlepiej i że pokażemy, na co nas stać.